Duże zainteresowanie wzbudziły w Zamościu regionalne trzecioligowe derby pomiędzy miejscowym Hetmanem a Orlętami Spomlek Radzyń Podlaski.
Sympatycy zamojskiego Hetmana z pewnością opuszczali stadion w pełni zadowoleni. Obejrzeli bowiem ciekawe i emocjonujące widowisko, a ponadto w regionalnej konfrontacji ich zespół zdecydowanie pokonał Orlęta trzy do zera. Zamościanie od pierwszych minut zdecydowanie dominowali na boisku, stwarzając wiele groźnych sytuacji bramkowych. W dwudziestej pierwszej minucie po dośrodkowaniu z rzutu wolnego Serż główką z dwunastu metrów uzyskał dla gospodarzy prowadzenie. W kolejnych minutach Hetman stwarza kolejne sytuacje. W trzydziestej trzeciej minucie po rzucie rożnym Wachowicz z najbliższej odległości trafia w słupek. Jednak już dwie minuty później piękny strzał Łuczywka w samo okienko ustala wynik pierwszej połowy. Po zmianie stron w dalszym ciągu grę dyktują zamościanie. W rezultacie w pięćdziesiątej pierwszej minucie po kolejnej bardzo ładnej akcji ponownie na listę strzelców wpisuje się Serż. Prowadząc wysoko, Hetman całkowicie kontrolował przebieg gry, będąc dzisiaj zespołem zdecydowanie lepszym. Hetman Zamość pokonał na własnym boisku Orlęta Spomlek Radzyń.